Chcę Państwu przedstawić wiązankę przygotowaną ze sztucznych kwiatów zakupionych w Słupsku przy ulicy Mostnika. To jest tam hurtownia. I jeśli Państwo zakupicie kwiatki powyżej stu złotych, później przechodzi to na ceny hurtowe. Ja już tutaj od początku Państwu nie pokażę, ponieważ y, poniosła mnie fantazja i już skończyłam tą wiązaneczkę. Jest ona umocowana na gąbce szarej, w takiej misie zakupionej w Castoramie. Misa szeroka. Ta gąbeczka jest w środku i tutaj do tej gąbeczki są przymocowane kolejno. Zaczęłam od liści. Miałam ich bardzo duży wybór, y, różnej wielkości i oczywiście y, postanowiłam, więc był to ulubiony kolor kwiatów mojej mamusi, pudrowy róż przechodzący w trochę w taki wrzos, więc w takiej kolorystycz-, kolorystyce zdecydowałam się tą wiązankę zrobić. Wybrałam najciekawsze kwiaty, które tak naprawdę imitują żywe, ponieważ nigdy nie lubiłam sztucznych kwiatów, natomiast te, one są tak pięknie połączone i tak pięknie zrobione, że, że właśnie nie ematuje z tego, nie epatuje z tego sztuczność. Połączyłam takie, połączyłam tutaj orchideę, połączyłam karczoch, różnego rodzaju chryzantemki, róże, nawet taki tutaj bez i liście, liście w różnych kolorach, bordo, takie też kamyczki różowe, także to już od Państwa zależy, w jakich kolorkach będziecie chcieli sobie robić coś takiego. Natomiast tu jeszcze mam kwiatki, które pozostawiłam, zrobię z nich bukiet do wazonu, ale jeszcze się zastanawiam, bo może tego być za dużo. Także do tego będą skomponowane znicze i jeszcze będzie wiązanka wzmocniona kamieniami. Taki worek dwu, dwu i pół kilowy w, w Castoramie kosztuje dwadzieścia pięć złotych i on obciąży tu mi całą tą konstrukcję, ponieważ najpierw wykonałam ją na bez obciążenia, ale to przy naszych wiatrach, przy pogodach ona straci, to znaczy może być w niebezpieczeństwie takim, że nie utrzyma się na pomniku. Także to jest moje dzieło, chciałam się z Państwem podzielić i podpowiedzieć, żebyście Państwo poszli, kupili ulubione kwiaty w swoich bliskich i wykonali własnoręcznie taką wiązankę. Pozdrawiam serdecznie.